Szesnasta edycja rajdu górskiego w Limanowej to jedno z najważniejszych wydarzeń motosportowych w Polsce i kolejna runda F I A Hill Climb Championship. Na starcie stanęli najlepsi kierowcy z całej Europy, a czekała na nich wymagająca, bo aż pięcio i pół kilometrowa trasa ze Starej Wsi na Przełęcz pod Ostrą. Techniczne zakręty, duże przewyższenia i prędkości sięgające dwustu kilometrów na godzinę. To była prawdziwa próba umiejętności i odwagi. Zobacz, jak wyglądał mój dzień na trasie w Limanowej oraz posłuchaj ryku silników. Miłego oglądania.
Także witam Was serdecznie już w właściwej części materiału, gdzie jedziemy na miejsce rajdu w Limanowej. Zobaczymy, co to wyjdzie, jest troszkę późno i Volkswagen nam tu przyblokował drogę. Ale mam nadzieję, że mi się to spodoba i ten wstęp, co przygotowałem, też Wam się spodobał. Także lecimy i widzimy się już na miejscu, a jeszcze przerwa na tankowanie. Jesteśmy na trasie rajdu, zakręt, a nie wiem który, ale ogólnie strasznie lipa z miejscem. Ostatni zakręt, taki większy. Idziemy szukać lepszych miejsc i myślę, że pokażemy Wam teraz, kurczę, parę tak ujęć na różne bolidy, choć auta jeżdżą ciekawe. Kia Picanto mnie <laughs> bardzo zaskoczyła, ale też są Ople, Volkswageny, takie tam różne bolidy. A obejście dookoła trasy prezentuje się w sposób <laughs> następujący, także jest solidnie. Tak prezentuje się auto pilota, a my już jesteśmy na właściwie finiszu, bo tam było bardzo ciasno, gęsto i kiepsko było cokolwiek nagrywać, także tutaj mam nadzieję, że pokażę Wam pomału każde auto. Stoimy, oczekujemy na zawodników i robię zdjęcia. A, B M W. No, to był Węgier W trzy sześć, a niestety w czapce Mercedesa, więc nie pogadamy.
Teraz będą jechać samochody z otwartą kabiną, także kilka ujęć na te oto bolidy. Dobra, teraz mogę wam pokazać park maszynowy. Ale tutaj mamy kolegę Jaglarza, znajome nazwisko. Honda, Honda, Toyota. A czy to tam, wiecie. O, jest Volkswagenik. Jemu ładne zdjęcie zrobiłem. Te auta za dużo z serią wspólnego nie mają. Ale no, są całkiem... O, tu ładne E trzydzieści stoi. I zielony... Zielona B M K. Abarth w Sejaku. Kolejny Abarth w Sejaku. A jak będzie coś ciekawszego, to wam zaraz pokażę. Tu mamy Kia Picanto, dość ciekawy samochód jak na taki wyścig. Tu jest taki dość ciekawy bolid. Nie wiem, co to jest. Ciekawe bardzo. No i mamy tutaj trójkę maluchów. No, robią robotę. Ogólnie, jak można zauważyć, auta są zaopatrzone w sliki. Także no tutaj żartów nie ma. I na pewno też nie ma dużej masy, bo te auta cisną nieźle. Choć muszę przyznać, bardzo fajne zawody, lecz przeraża mnie ilość nieodpowiedzialnych rodziców z małymi dziećmi tutaj. No to fajna Meganka. Taka się kiedyś rozwaliła na moście w Krakowie. No, o, jedzie jakiś tutaj wehikuł. Tu jest najciekawiej. Huracan. Cały w karbonie. Tutaj jest kolejny Huracan. Doloty, karbony, opony, hamulce, tarcze. Pokażę, jak w środku może wygląda.
Konkretnie. Wszystko karbon. To jakiś wehikuł, nawet nie wiem jaki.
O, patrzcie, te dwa Lambo są.
W środku puściutko, ale to o to chodzi. I uważam najlepszy wóz tutaj. Ferrara. Co mnie zaciekawiło, bo jest stożek. Wystaje. Z drugiej strony nie, tylko z tej. Ale fajnie to wygląda. Różalski. To właśnie chyba auto, które zrobiło rekord trasy dzisiaj. Na sam koniec wisienka Supra. R H D. Felgi kute. Rejestracja nadrukowana. Nie ma żartów, nie ma żartów. Poważny samochód. Intercooler jak widać jest. Tutaj Suzuki Burgman Executive. A tam jeszcze stoi Skoda w R S-ie. I taki fajny Lancer, także jest co pooglądać.
Także to wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapkę, komentarz i subskrypcję. A w kolejnych filmach też pokażę wam różne ciekawe samochody. A co do rajdu, fajna organizacja, no Januszy z piwem nie brakuje, tak samo nieupilnowanych dzieci. Trasa zabezpieczona w sposób dobry. Myślę, że ciężko byłoby kierowcy rajdowemu tutaj o jakiś poważniejszy uszczerbek na zdrowiu, ale wszyscy kierowcy zadowoleni. Wyniki prezentują się w sposób następujący. No i dzięki. Cześć.